A dzisiaj dobroci od Paki Zwierzaka będziemy opowiadać o byczkach. Jest to absolutnie naturalny, w stu procentach wykonany dokładnie z rybek byczków, suszony ciepłym powietrzem przysmak, dzięki czemu rybki są niezwykle chrupiące i kruche, a każdy pupil chętnie, chętnie ich skosztuje. Będą idealnym rozwiązaniem dla każdego psiego przyjaciela. Są odpowiednie zarówno dla seniora, jak i szczeniaczka. Byczki nie zawierają żadnych konserwantów, absolutnie żadnych aromatów czy wzmacniaczy smaku oraz wypełniaczy. No, jak widzimy, no, w stu procentach rybka. Dodatkowo zawierają kwasy nienasycone omega trzy i białko, także rewelacyjnie wspierają sierść naszego pupila. Warto przetestować naturalne, zdrowe byczki jako zamiennik codziennych trenerek czy smaczków z wszelkiej maści, wypełniaczami czy polepszaczami. Jeżeli z pupilem przetestowaliście już byczki, dajcie koniecznie znać, czy je pokochał. Oczywiście znajdziecie je w naszym sklepie niam niam kropka p l. Są już dostępne, a nasza czwórka, jak tylko zobaczyła, że dajemy rybki, to szalała z radości.